No witam, z tej strony Tiger dwa tysiące piętnasty. Tu kurwa M C Adi znowu się popisał głupotą kurwa. Napisał pod filmikiem, że nie będzie disować. Kurwa, co za cymbał zajebany. A, a M C Adi, mam do ciebie w ogóle informację, że ty jesteś kurwa skurwielem i twój stary, jak coś byś nie wiedział. Nie potrafiłeś kurwa w ciągu dwudziestu czterech godzin odpowiedzieć na disa. Ślepy, kurwa i głupi pojebańcu. Taka jest prawda, M C Adi. Stchórzyłeś, tak obiecałem ci na disie, że o, dam posta, że przegrałeś. Już drugi raz kurwa przegrałeś. I taki kurwa jesteś mocny? Jakbyś był kurwo mocny, to byś kurwo zdisował. A jak kurwa jesteś niemocny, to jesteś kurwa cwelem. Jak twój stary, który ruchał w dupsko cwelowi. Albo jeszcze odwrotnie. Twój ojciec był ruchany w dupę. Taka kurwa jest prawda. Tak powiedziałem. Wszystkim powiedziałem, że jak w ciągu dwudziestu czterech godzin kurwo nie będzie, to kurwo przegrywasz beef. Czyli kurwo jesteś szmatą do podłogi. I każdy kurwo będzie ci jeździł po całości. Taka kurwo jesteś mocny, to przyjedź kurwo tutaj, to kurwo zdisujemy cię. Bo naprawdę przegrałeś. Przegrałeś już drugi raz kurwa. Dałem ci kurwa drugą rundę, a ty kurwa przegrałeś. Czyli znaczy jesteś kurwa debilem. Bo chociaż kurwo byś chociaż odpowiedział na ten temat. A nie kurwo m-, m-, promotora masz kurwo. Jakiego kurwa masz promotora? W jakim kurwa studiu nagrywasz? No taka kurwa jest prawda, no człowiek ogarnie się. Taka jest rzeczywistość. Pro, pro, nagle kurwa sobie face'a założyłeś. Kurwa. A my mamy już od momentu od zlotu kurwa i już tyle raz pro, prowadzimy. Nie fa fakt faktem, że kurwa tamto nam zblokowali, ale stworzyliśmy nowy. Kurwa jesteśmy znani ludźmi. A ty kurwa jesteś znanym człowiekiem? Ty chyba kurwa me menelem. Kurwa. I żebrasz pieniądze, żeby mieć, utrzymać rodzinę kurwa. Taka jest prawda. Jest y, informacja do wszystkich ogólnie, że M C Adi przegrał drugą rundę Bo przegrał. Ogólnie o, o, publicznie mówię, że przegrał. Bo dałem mu dwadzieścia cztery godziny i on kurwa nic z tym zrobił. On kurwa pojebany komentarz poje, dał i, i co z tym komentarzem? Mogę o w dupę pocałować, tak? No i tak w dupę ci mogę y, zasadzić, żebyś wypierdolił z Łodzi. Taka jest prawda. Ogólnie M C Adi, przegrany jesteś. Nie wiem, jak ci się będzie sprzedawało płyta, bo się kurwa tak promujesz jak skur... Sen pojebany, który ta się kurwa promuje. Ta się kurwa promuje tym singlami, kurwa. Weź wystaw kurwa do Empiku, to pogadamy cwelu zajebany. Taka jest prawda. I ogólnie, tak powiedziałem, przegrałeś bitwę. Czyli jesteś do końca szmatą dla mnie. I się kurwa nie pokazał w ogóle mnie na oczy, bo jak ci zajebę, to matka twoja ani ojciec cię nie kurwa nie pozna, ani twoja kurwa żona. Taka jest prawda. Ja mam kurwa siłę niż ty. Ty jesteś za chudy. Ja kurwa mam swoją siłę. Jak ci przypierdolę, to kurwa nie wiem, gdzie ty polecisz. Taka jest prawda. I dlatego oficjalnie mówię, że M C Adi przegrał wojnę ze mną.
Teraz ja chciałem coś tutaj dodać właśnie z tego wszystkiego, co Tiger do siebie powiedział M C Adi. Jesteś przegrany mimo to wszystko. Ty powiedziałeś, że poszedłeś do jakiegoś klubu kumplami. No właśnie było widać, jak poszedłeś kumplami na piwo, jak ciebie zrobili szmatę do podłogi, nawet sam nie umiałeś się obronić. Jakim cudem mogli się pobić i ukraść ci dużo hajsu, bo miałeś kupę forsy, za przeproszeniem. Jak mogłeś się bronić? Taki mocny jesteś, że tak zrobiłeś?
No właśnie.
No właśnie było widać, że jesteś mocny. To Tiger jest mocniejszy, mimo to, że się nie dał, a zrobił wszystko, żeby nie było, nie wiem, żeby nie zginął. A ty co zrobiłeś?
A ty... A ty debil...
Wolałeś zginąć niż... Yy...
Wo, wolałeś oddać kasę niż kurwa mieć honor? Bo ja, bo ja na moim miejscu ja bym nie oddawał swoich pieniędzy ani nic.
Właśnie, chciałem to powiedzieć.
Jeszcze debilu zajebany, kto chodzi z tylą kasą kurwa do klubu?
O właśnie, dokładnie. Po ulicy.
Kto ku... No, kto kurwa debilu? To ja kurwa mam hajs, ten ja mam na koncie kurwa i nie chwalę się, że kurwa tyle dostałem kurwa za nagranie kurwa czegoś tam.
Nieważne, no. Nieważne, za co my dostajemy tyle hajsu, ale mamy, tak? Nie chodzimy dupą przy, w kieszeni, w dupie z tymi, tymi forsami i idziemy, żeby ktoś nas yy, taki numer odpierdoli, jak tobie ktoś odpierdoli.
Po prostu
No przykro, taka jest prawda, a twoja dziewczyna, czy żona, nieważne, chuj go tak Bóg go zwał.
jeszcze jest jedna informacja. Yy, mam do was, kurwo, pytanie ogólnie. No bo akurat nigdy, nigdzie nie widziałem yy, z, o, obrączki złotej. Chyba kupiliście srebrne, dlatego że wam kurwa kasy nie brak. Taka jest prawda, bo my mieliśmy, mamy złoto w ogóle, mamy schowane, bo nie nosimy, bo to jest szkoda, bo to jest złoto.
Tak, to jest pamiątka.
To jest pamiątka, ale się kurwa nie chwalimy, że masz kurwa srebro.
O, dokładnie.
Dobra, kończmy ten temat. Ogólnie przegrałeś M C Adi i już dzisiaj wypuszczam informację do wszystkich. Niech ludzie to udostępniają. Ci, co niby są fanami, to są pojebańcy. Tak, ty jesteś pojebańcem i oni też są pojeba, pojebańcem. Bo nie masz kurwa żadnego kurwa przekazu, jak na, na przykład mój klip nas to totalnie. Jest tam przekaz. A twój przekaz to jest kurwa takie o. Tak? I ja mogę kurwa wypierdolić.
Pisanie na poście i koniec.
O. Jak chcesz hip-hop robić, rap, to kurwa trochę z jakimś yy, przekazem kurwa. Ślepoko pierdolona. Dobra, pozdrawiam was. Yy, ogólnie lajkujcie Oficer Taki Kobra, Kobra Oficer dwa tysiące. No i dwa kanały YouTube, czyli Taki Kobra Oficer jedenaście i Kobra dwa tysiące czternaście. To są dwa, dwie kanały, dwa kanały ogólnie. Tak jak mówię, przegrałeś. Dla ciebie jeszcze na końcu ci dam niespodziankę.